Nitecore N U zero sześć M I to wojskowa wersja sygnalizacyjnej latarki, która jest używana jako narzędzie do identyfikacji swój obcy na polu bitwy. Urządzenie ma światło podczerwone, które jest widoczne przez okulary noktowizyjne i niewidoczne gołym okiem. Latarka jest kompatybilna z szyną A R C, więc można ją używać bez dodatkowych akcesoriów. Jednak w zestawie z latarką znajdują się również trzy uchwyty. Wygięty z systemu Velcro specjalnie do hełmu, uchwyt z systemem MOLLE do użycia na plecakach lub kamizelkach i trzeci uchwyt z magnesem i systemem Velcro. Latarka ma tylko jeden przycisk, ale aż dziewięć różnych trybów. Jeśli przytrzymasz przycisk, tryby będą się przełączać kolejno. Podczerwone stałe światło, podczerwone miganie, czerwone, zielone i niebieskie światło z miganiem. I ostatni tryb to policyjny kogut. Urządzenie ma pamięć trybów, więc włączy się w ostatnim używanym trybie. Ponieważ światło podczerwone jest niewidoczne dla oka, urządzenie sygnalizuje włączenie lub wyłączenie wibracją. Jeśli przytrzymasz przycisk i poczujesz krótką wibrację, oznacza to, że włączyło się stałe światło podczerwone. Długie naciśnięcie przycisku wyłącza światło, a towarzyszy temu długa wibracja. Jeśli przytrzymasz przycisk, latarka przejdzie w tryb migania światłem podczerwonym. Towarzyszy temu podwójna wibracja. Podobnie, długie naciśnięcie wyłącza latarkę z długą wibracją. Jeśli zapomnisz i nie jesteś pewien, czy latarka jest włączona, wystarczy krótko nacisnąć przycisk. Jeśli latarka jest włączona, ponownie poczujesz wibrację zgodnie z trybem. Jeśli latarka okaże się wyłączona, po krótkim naciśnięciu przycisku zobaczysz miganie niebieskiej diody L E D. To kolejna przydatna funkcja latarki, która informuje o stanie naładowania akumulatora. Trzy mignięcia oznaczają, że akumulator jest naładowany powyżej pięćdziesięciu procent. Dwa mignięcia oznaczają poniżej pięćdziesięciu procent, a jedno mignięcie poniżej dziesięciu procent. Pojemność wbudowanego akumulatora wynosi dwieście pięćdziesiąt metrów. Latarka ładuje się przez port U S B C i po pełnym naładowaniu może świecić do pięćdziesięciu godzin w trybie sygnalizacji podczerwieni. Urządzenie ma również możliwość pracy podczas ładowania. Latarka wykonana z wytrzymałego plastiku waży nie więcej niż siedemnaście gramów i może być używana w każdą pogodę, ponieważ ma klasę ochrony przed wodą I P trzydzieści sześć. Zestaw urządzenia zawiera uchwyty, kabel do ładowania, instrukcje oraz kartę gwarancyjną na pięć lat. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.